Witam Was. Dzisiaj trochę inna tematyka. E, Pokémon. Brałem udział w live'ie. Kupiłem tam kilka mystery paczek i nie wszystkie zostały otwarte. Na moją prośbę oczywiście. Bo chciałem sobie trochę, że tak powiem, niespodzianki zostawić dla siebie. Fajne opakowanie. Triple B, nie, ja tam nie pamiętam, coś tam, coś tam. Nie będę tutaj udawał. Zbieram <laughs> japońskie, ale nawet nie pamiętam, jak ten set się nazywa. Pudełko fajne, więc może postaram się delikatnie otworzyć. Właśnie przesyłki od Nintendo Familly otrzymuję właśnie przeważnie w takich pudełeczkach, to jest bardzo fajne. I zobaczymy, a może zrobimy tak, jak się powinno robić. O, o ile dam, dam radę. Czekajcie, czemu? To. Oho, jak zwykle. Nie zawodzą z plastikiem. Aha, bo to pewnie tak. Dobra, jakoś tak zrobimy, by to się trzymało. A tu postaram się z tego wszystkiego wyłowić. A gdzie mój booster? Hmm. No nic, może jest w, w kopercie. Miejmy taką nadzieję, bo mam wielką ochotę. Tak, jest w kopercie, mam wielką ochotę go otworzyć. Więc pudełeczko może zabierzemy. Trochę na miejsce zajmuje. Ja tu sobie koszulki przygotowałem. Co tu mamy? Aha. To trafiłem na live'ie. Tinkaton i Ortega? Nie pamiętam. Poprawcie mnie. Ładnie błyszczy. Tinkaton, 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 Tenton. <laughs> Też tu mogę się mylić. Fajne serduszka. No i piękne holo. Świetnie to wygląda. Bardzo lubię te japońskie. Naprawdę, naprawdę czuć różnicę.
Gwiazdki, gwiazdki, serduszka i takie prążki jeszcze. No świetnie to wygląda. Taka walentynkowa trochę ta karta, na walentynki jeszcze trochę za wcześnie. Więc to mamy już za sobą. No, w to poładarek włożymy. I jeszcze dwie mystery paczki. Słuchajcie, ja nawet nie pamiętam, jak się je otwiera. Dlatego postaram się. Tu widzę, coś błyszczy. Więc chyba tutaj będzie tak zwana podkładka, tak? No i trzy, dwa, jeden. Tak, w każdej tej paczuszce jest S R. E, nie wiem, drogi czy tani, słuchajcie. Bardzo świetny trener. Lepsze to niż ślimak. <laughs> Slugma. Świetnie, jestem bardzo zadowolony. Oczywiście karta chyba stan idealny. Więc mamy trenera. To jest podkładka. I ostatni. O kurczę. Niemożliwe. Słuchajcie. Co to może być? Jakiś goldziak tam świecił. Ale jazda. No dobra. A tu potrzymam was trochę dłużej w niepewności, co tam jest. Otworzymy sobie teraz ten booster. No słuchajcie, gold obojętnie jaki. Może z, ze sto pięćdziesiąt jeden? Jakiś gold. W tym się chyba nie przekładało, z tego co pamiętam. Albo jedno. Ale to dawno nie otwierałem japońskich boosterów. O, mój synek bardzo lubi Ninetales. Słuchajcie, już świetne karty dla mnie. Ninetales to jest jedna z ewolucji gry, Greninja. Nie pamiętam. Frogi i coś tam dalej. Jak one się nazywają. E, tutaj. To już będzie to.
Ramki nie ma błyszczącej, ale słuchajcie, coś tam jest. Coś tam jest. Hmm. <laughs> Słuchajcie, ale, ale jazda. Po prostu. A najśmieszniejsze, że chyba nie mam tego A R-a. I to jest S V pięć A, mój ulubiony set, dlatego kupiłem ten booster przy okazji. Słuchajcie, trafiłem jeszcze A R-a, znowu powiedzą, że jadę na kodach i, e, i po prostu Thermomix wyciąga wszystko, co jest w boksie. Ale słuchajcie, no mega, mega, mega traf dla mnie. Kupiłem losowy booster od Pandy chyba. Chłopaki tam sporo od niego kupują. Świetne. Świetne, tak sobie teraz dokładnie się przyjrzałem. Te drzewo, te kolory, ten brąz. No świetnie. Bardzo mi się podoba. No i teraz co? Słuchajcie, skoro takie trafy, to ja coś ze swojej starej puchy, którą kupiłem bodajże rok temu w jakimś lombardzie na O L X-ie kupiłem puszkę ze starymi. Ja jeszcze sobie coś otworzę chyba, bo w takim nastroju jestem, że trzeba kuć żelazo póki gorące, jak to mówią. Cyk. Świetnie, słuchajcie. Uwielbiam tego Pokemona. To jest chyba z Paldei. Świetnie, słuchajcie, złotko, no po prostu masakra. Masakra. Normalnie ręce mi się trzęsą z wrażenia. Świetne dro- dropy. Yy. O kurczę. No dobra. Jak już lecą, to niech lecą. Mam tu gdzieś podstawki, ale z wrażenia, że tak powiem, troszkę ciężko mi to ogarnąć. To są zwykłe, chociaż te dwie dla mnie nie aż takie zwykłe, bo bardzo lubię te Pokemony. Tangela chyba. Swego czasu chyba nie miałem nawet tej karty. Nawet nie wiem, czy, czy, czy nie kupowałem ją, jej tam za parę centów. E, więc co? Tak jak powiedziałem, mam taką puchę.
Stara pucha. Ja już z niej coś nawet trafiłem, słuchajcie. Jakiś tam lombard wystawił. Dziwne, bo one są strasznie takie... A, bo to są e, angielskie, tak? Strasznie grube. I nie będę ukrywał, te sobie zostawię na inną okazję. Te zostawię sobie na inną okazję. Ale jedną z tych... Dobra, otwieramy Scarleta. Jak coś będzie w Scarlecie, otwieramy Paldeę. Taka umowa. Słuchajcie, tak dawno nie otwierałem. Tak dawno nie otwierałem e, Scarlet Violet. Słuchajcie, przekłada się czy się nie przekłada? Tu już widzę, coś błyszczy. Także może nie będę przy, przekładał. To lecimy. Skoro błyszczy, to tam jakieś holo. Nic tu raczej szczególnego. Pierwszy reverse. Tatsugiri. Drugi reverse. Clauncher. No i tu raczej będzie zwykły holo. O! <laughs> Słowo się rzekło, jest drop. E, i eksik. Lepsze to niż holo. Jest drop. Otwieramy Paldeę. Dzisiaj sobie taki luźny dzień zrobiłem na otwieranie boxów. Paldea również era Scarlet Violet, więc tutaj się nie przekłada. Kody odkładam, nie wiem, kiedyś ktoś chciał ode mnie. Ja te kody ciągle zbieram. E, coś tam jest? Nic nie widać. Także kodziki odkładam. Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Corviknight. Lubię tego poksa. Dunsparce, Pupitar, pierwszy reverse, Quaxwell, drugi reverse, Glimmet. Coś tam jest, słuchajcie. Coś tam jest. Pytanie co?
Pytanie co? Trawiasta energia. Pytanie, co tam siedzi, co? Co może być w Paldei? Co może być w Paldei? Zwykłe holo. E, słuchajcie, ja się nie znam. Ale zwykły E X albo... Znaczy ja się nie znam, rzadko otwieram karty, przeważnie kupuję single. To jest e, S R? Nie, zwykły E X. <laughs> A już się. Ale powiem wam, że ta pucha, jaką paczuchę bym nie otwierał, jest drop na tą chwilę. sto procent. No chociaż to są E X-y, ale to są dropy, tak. Także tutaj sobie tylko to poukładam. I cóż, to by było na tyle. Niezły bałagan się zrobił. Dropy z dwóch paczek moich. Spidos E X, czyli pająk, i Copperajah, czyli słonik. Ja zadowolony jestem. Dwa dropy. W angielskich nawet te E X, że tak powiem, czasami po prostu takie puchy są, że nic nie, nie leci. A od Nintendo Familly oczywiście sztosiwo, bo poleciało. Poleciało. <laughs> To poleciało. No słuchajcie, A R z, z losowej paczuchy. Nie pamiętam, nie wiem czy to Volo, czy ktoś inny. Ubie, uwielbiam Złotka, a zw-, a zwłaszcza tego Pokemona jeszcze. On ma e, S R-a fajnego, stoi tak tyłem. W Paldei jest świetny S R jeszcze. Tutaj również świetny. A to moje wcześniejsze dropy z live'a. Jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam. Nintendo Familly. Chłopaki robią live'y praktycznie co każdą niedzielę, chyba że są jakieś tam wyjątki. Czasami są spontaniczne live'y w, nie-, w niedzielę.
Robią robotę chłopaki. Także na tą chwilę to wszystko. Jestem bardzo zadowolony, bo drop po prostu świetne. Świetne. I jeszcze <laughs> na dodatek z tej pa-, paczuchy A R poleciał. No, su-, super po prostu. A jak tu widzicie, moja niewielka kolekcja. Mam jeszcze tam parę schowanych, że tak powiem. To też dostałem od chłopaków na live'ie. Dostałem. Wygrałem. To kupiłem. To kupiłem. A jak widzicie, lubię trenerów. Charizardy, Mew. Tu jeszcze tak widać boczkiem. Świetna karta. Polecam. Polecam wam sobie kupić w Rawie. A najlepiej w P S A, chociaż te P S A to już tak jak chłopaki nam tłumaczą, trochę zbyt komercyjne się zrobiło i trzeba też na to uważać trochę. A na tą chwilę to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam Nintendo Familly, Zuzę, Majkiego, e, Gburka. <laughs> e, kogo my tam jeszcze mamy? Mateuszów pozdrawiam. Jak na pewno zapomnę o kimś. Także na live'ie następnym będziecie mogli trochę na Thermomixa pogadać. <laughs> Także Wojtka pozdrawiam, Tomka pozdrawiam, e, Kubę pozdrawiam. No i swego Kubę pozdrawiam i swoją córkę też. Także na tą chwilę to wszystko. Trzymajcie się ciepło, ja jestem super zadowolony, powtarzam jeszcze raz, świetne dropy. I trzymajcie się, przed nami weekend. Hej. Słuchajcie, <laughs> tak się rozkręciłem, że jeszcze sobie za kadrem, e, jeszcze nawet nie zdążyłem, jak widzicie, tu posprzątać zostały się te. E, tak się rozkręciłem, że myślę, a otworzę sobie jeszcze jedną paczuchę tak dla samego siebie. Patrzcie. To nie jest żaden, e, <laughs> żaden scam, że, że tak powiem. Ja już wiem, co tutaj jest. Ja już wiem, co tutaj jest. To jest, e, jak możecie zauważyć, Obsidian Flames.
I no, czasami człowiek sam nie wierzy. Sam nie wierzy w swoje. Tak, wy już widzicie, że tam coś błyszczy. Sam nie wierzy w swoje głupkowate szczęście, tak? Patrzcie. <laughs> Zobaczcie. Świetna karciocha, no. Świetna frajda. E, super jak karty oddają. Nie zawsze to tak jest. Nie zawsze tak jest, że karcioszki oddają. Tutaj centering bije po oczach po prostu te angielskie. Ale no jak widzicie, coś tu jest na rzeczy, bo ostatnia koszulka się została. Także to chyba dziś ostatni drop. Świetna karta. Cen nie znam, więc nie powiem wam. Tania droga. Dla mnie to jest alternatyw. To jest al alternatyw rare, czy coś w tym stylu, już nawet nie pamiętam te. Ale te fajniejsze, nie S R-y, ale te. Chyba S R. W japońskich to chyba jest S R. O, centering bije po oczach, ale do albumu będzie świetna karta. Super. Także <laughs> o, pozamiatane. Wam, wam życzę również takich samych owocnych dropów. Jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, hej.